A więc, jak już mogliście przeczytać na społeczności, ostatnimi czasy wyszła gra od Elevena, która powstawała 7 lat, która jest połączeniem SCP oraz motywu SCP oraz FNAFa. Ja sam będąc dzieckiem bardzo lubiłem FNAFa, byłem jedną z tych osób, która przechodziła wszystko, oczywiście na telefonie, a więc trochę trudno było mi przejść obok tej gry tak o. Tym bardziej, że jest to w uniwersum SCP, jakby skupia się na motywach SCP, które sam bardzo lubię. Jest to twórcy, którego też bardzo lubię i szanuję. I co mogę powiedzieć? Nie mam żadnego pojęcia o większości mechanik prawdopodobnie, bo jedyne co wiem to yo, jest pina na kamerach. Po prawej stronie masz SCP-860-2 bodajże. Jest to szóstka, na którą trzeba używać maski. I to w sumie tyle. Ja powiem tak, czuję, że będę lamił w tę grę i bo w takie gry nigdy nie byłem za dobry, w sensie nigdy nie grałem ich na PC. Jak już mówiłem, grałem w każdego praktycznie FNAFa, chyba każdego nawet przeszedłem, ale tylko na telefonie, bo wtedy byłem jeszcze dzieckiem, okej? Ale no, zacznijmy od początku, ja tu przyszedłem tylko jedną noc i dwójce czy tam robiłem, ale nic wielkiego. Więc gra ma polskie napisy, ale polskiego dubbingu nie ma.
Are you tired of lackluster food and cell conditions? Or maybe you ended up in a solitary room for inappropriate behavior during your daily routines. Worry not, Class D personnel. We got you covered. Behold, the Endurance, our brand new program. We want you to put your skills into practice in a variety of tasks currently unattended in our facility. As you know, SCP is an organization pieced together to make the world a better and safer place for both humanity and our specimen. We're like a giant mechanism. To sustain its perfection for years ahead, some maintenance practices are heavily required. Recently, we found out about a few faulty parts holding our facility back. But thanks to our brilliant management, a swift and organized removal of said defects has been arranged. And that's where you come in. We need you to fill in these empty spots to keep our organization running. Don't let your lack of qualifications be a concern. Presented solution is just a temporary measure, so you won't have to struggle for long. It also means you have a limited time to gather an additional food service for the next year. And who knows, if you happen to be a bad boy, you could shed some light on your future and say farewell to your nasty solitary room once and for all. Sounds amazing, right? So join us right now. Log in with your credentials in the terminal, and you will be presented with a variety of jobs to choose from.
We count on you, Class D. Let's make our world a happier place. Together.
Bardzo, bardzo zacny wstęp. A więc, co możemy się dowiedzieć z tego wstępu? Jesteśmy klasą D, która wstąpiła do projektu The Endurance, która opiera się na tym, że wykonujemy pracę, których nikt nie chciał, nikt nie miał czym, jak się zająć. Nie miał czasu się zająć, I guess. I po prostu mamy za to dodatkowe benefity jako klasa D.
Hi there, I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program. You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on Level D. Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system. I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in. No worries, I'll go easy on you. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a PC station for your disposition. It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right. But it's not as complicated as you'd think. Its main purpose is running some essential commands and logging in, since user interface assets aren't ready for that yet. It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job, so you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day. Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you.
Okej.
So, shall we try to see if you'll be able to run this thing? I'm going to remotely pull the plug in your area. Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up. Here's what you'll have to do. Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice.
Okej.
Then power up your PC, that boxy thing on the right of your table. You'll have to wait a few seconds for it to boot up, and then it's going to ask you for a password. Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
Okej. Jestem ciekawy, jak dużo easter eggów ma ta gra. Czy w ogóle są jakieś easter eggi. Bo z chęcią bym poszukał czegoś. O, dobra, trzeba wpisać hasło i czuję, że nie będę najszybszy w pisaniu. Więc mogę się przez to wywalać. Co, powinniśmy teraz dostać znowu połączenie od Ronalda. Oczywiście.
Looks like this is going to be easier than I thought. Well done.
Now, let's familiarize you with the cameras.
O.
There are 3 floors for you to watch over. Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights. If there's a flashlight available, a text in the top left corner of your camera feed will appear. Pressing Z on your keyboard activates the light.
Okej.
Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used. Sounds like now would be a good time to talk about power management. This night's an easy one. For practice purposes, you've been provided with unlimited power. Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift.
Okej.
Things that may drain your electricity are lights, PC, camera system, ventilation, and a door. Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded. But there are ways you can save some of that precious energy. There's a link to the ventilation system on Cam 2D.
No i tak, z serwerem.
By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off. But you have to keep in mind we're deep underground. <laughs> You still need to be able to breathe.
Ja nie potrzebuję oddychać.
Another way is putting your PC to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left. You can do that by pressing X on your keyboard.
Okej.
Oh, I almost forgot. There's a replica of a mask of SCP-035 for you to use. Being a guard among these crazy abominations is no easy task.
To jest trochę śmieszna mechanika, bo
It may help you fool some of them.
ona działa na 106.
And that's it.
I trochę nie wiem dlaczego, choć w sumie domyślam się, że trudno zrobić taką mechanikę, żeby było to dość logiczne i spójne.
I need to go help the others now. Remember what I said. And be sure to make use of a library on the left monitor to look those SCPs you're about to encounter up.
To ja.
It may save your life. Hang in there, and good luck.
Tu już mamy kilka speków odkrytych, bo wcześniej chwilę grałem. A więc to jest pierwsza noc, więc nic nie powinno się stać, I guess. Tu jest light containment zone, gdzie powinien być peanut. Tu jest heavy z systemem wentylacji. O super, włączyłem komputer zamiast włączyć światło. I tu jest vent, tu są serwerownie i tu jest klatka plagi. Gdzie pewnie po prostu nie musieli odsyłać windy, bo tylko jedna może być zablokowana, a więc to będzie trzeba po prostu tak co chwilę manipulować, żeby nie mógł wyjść. Chociaż tak mi się wydaje. No i co? Chyba wszystko. Też z tego, co mi się wydaje, są różne komendy. I mogę na przykład tutaj po prostu włączyć sobie na przykład tego, wentylację. W sumie będzie wygodne, bo będę musiał obserwować 173 na kamerach, aby za bardzo się nie poruszał. Mogę po prostu dać strzałkę do góry. Nie będę musiał tego pisać.
I to jest pierwsza noc, no nic nie było trudnego, ponieważ I don't know, pierwsza noc. Bardziej tutorial i dopiero teraz zacznie się tak naprawdę prawdziwa gra. Od nocy drugiej. No, Ctrl C, Ctrl V, przydatna taktyka, czuję, że będę tego używał. Boję się, że będzie więcej komend, których będę musiał się nauczyć i nie będę albo ich pamiętać, albo nie będę nadążać z pisaniem. Okej. O fuck, 9, 6. Okej. Tu jest ten lasek. Czemu włączyłem? Okej. 9, 6. O, 106. Okej, nieważne. I to właśnie jest moment, w którym zapominam, że to są dźwięki. I jednak muszę grać bardziej na słuchawki. Nie mam pojęcia, dlaczego to jest nazwane głośnością globalną. Czy nie powinno być główną przypadkiem? Ale dobra, to jest moje czepianie się. Więc ściszę sobie muzykę, dam głośniej dźwięki. Czy głośniej, mam na maksa. Czuję, że będzie mega stypa, jak będę tutaj gadać, bo ja jestem dość cichą osobą. I jestem cichą osobą, a w takiej grze nie wiem, co ja w ogóle, o czym mogę po prostu powiedzieć, bo w takim SL-u mam co komentować. Nie mówię, że tutaj nie mam, ale po prostu czuję się nudny, okej? Nie wiem, kiedy będę miał tak konkretnie włączyć kompa, bo boję się, że na przykład bym włączył wentylację i miałbym wyłączonego kompa, przez co nie zdążyłbym, że tak powiem, włączyć wentylacji na nowo. Tak. 106. Okej. <laughs> Kurde, zdążyłem przecież. O. Nie mam skill issue, nie mogę. Przecież zamknąłem drzwi. Ale ja czuję, że ja będę lamił w to. Nie wiem, gracz SL-a próbuje grać w inną grę. Okej, no spokojnie. Powinno być trudne, okej? Ja to robię trudnym. Nie myślę, chyba. Ja nie myślę o tym, czy ja myślę. 106. Super piesek. No, nie wiem. Czemu? Czemu ja to i to w tym samym momencie? Zaraz się nie mogę. Jest ciekawe, że ja pewnie czegoś nie usłyszałem, bo zapomniałem o czymś. Super.
Więc... Czuję, że zbyt długo ja tu nie wytrwam. Czuję, że nawet mi się nie uda przejść drugiej nocy, że będę wyzywany w komentarzach, ale... Nie jest to najlepsze w takiej gry. I kiedyś byłem dobry. Zacząłem grać w SL-a i stałem się gruby. Czuję, że niektóre osoby pewnie oczekiwały, że ja będę w tej grze krzyczał, ale nie jestem z tych osób, które krzyczą. Nie zawsze. Nie zawsze. Choć zdarzało się sytuacje, w których krzyczałem. Ale to jest rzadkie. 106. Okej. Nadal nie wiem, co przechodzi tym wentem. 106. Po jego śmiechu chyba już mogę ściągnąć maskę. Okej.
<laughs> Ja robię coś źle, bo coś mało prądu mam. Albo tak mi się wydaje. W sumie Peanuts się za bardzo nie ruszył, więc mogę jak na razie włączyć kompa. O fuck, zesrałem się. 106. Okej. Okej, piąta godzina, raczej tego nie przewala. Okej! Nawet nie muszę chyba energii oszczędzać, bo już chyba dam radę. Dobra, git. A, Boże, druga noc spadłem z rowerka 4 razy jakoś. I ja czuję, że jeszcze będę tak lamił. Ja miałem 10% jak na drugą noc. Ja może dramatyzuję, może będą jakieś sposoby na odzyskanie, może po prostu jestem słaby. Czuję, że to ostatnie, albo wszystko się nie wyklucza.
Nie wiem w sumie, jak dzielić tę serię, w sensie mogę robić wszystko naraz, albo mogę zrobić tak, że będę każdą noc robił jako osobny film. I czuję, że będę robił to drugie, bo żeby mieć więcej kontentu jak na razie, w ogóle sprawdzić, czy mi OBS się znowu nie zesrał, czy w ogóle będziecie normalnie widzieć ten gameplay, czy to będzie like 10 FPS-ów oraz urywanie mi głosu co 2 sekundy, więc mówię. Jak na razie zostawię to bardziej, że jedna noc, jeden film, choć tutaj były dwie, ale to jeden to był poradnik, więc like. So, to jak na razie chyba tyle, jak na ten materiał, jakby druga noc, mówię, ja gracz SL XD zesrał się. No dobra, więc jak na razie ja się żegnam, widzimy się w następnym, yo.